Pomówmy chwileczkę w telefonie Samsung Galaxy S4 o baterii. Bateria. Bateria, co tu dużo mówić. Bateria zainstalowana w smartfonie Samsung Galaxy S4 o pojemności 2600 mAh nie jest cudem techniki. To na pewno i od razu Wam to mówię. Nie jest to też nic kiepskiego. Więc można powiedzieć, że bateria, która jest tutaj zainstalowana w tym telefonie, to jest dobra bateria, wystarczająca, aczkolwiek jeżeli ktoś dość intensywnie używa na przykład aparatu, kręci filmy, gra dużo w gry albo nie wiem jeszcze co jeszcze może robić, nawigację GPS sobie często używa bez ładowarki, no to ta bateria jakoś tak wydaje się, że troszkę szybciej spada niż na przykład w Note trójce, no ale nie ma tutaj co porównywać i tak samo w Z1. Nie ma tu chyba co porównywać do tamtych obydwu telefonów, ponieważ tam po prostu pojemność baterii jest większa. 3000 i 3200, jeżeli dobrze pamiętam, w Note trójce. Tak więc ta pojemność tu 2600 jest wystarczająca, aczkolwiek mogła być lepsza, szczególnie że mamy telefon z tak dużą ilością czujników, interfejsów i tak dalej, więc jeżeli tu by była bateria na poziomie około 3500 mAh, myślę, że byłoby super, super. Dlatego jednak minimalnie troszkę ponarzekam, że bateria mogłaby być troszeczkę większej pojemności. Wydaje mi się, że ta, którą tutaj mamy, nie jest jakimś cudem techniki, ale też nie ma co narzekać z drugiej strony, bo jest wystarczająca. Co tu jeszcze możemy powiedzieć o baterii? Żeby nie marudzić za bardzo oczywiście. Powiem tak, jeżeli ktoś użytkuje Samsunga Galaxy S4 tak naprawdę i głównie do telefonowania, SMS-owania, czasami przejrzenia e-maila, czasami przejrzenia jakiejś strony i tak dalej, wydaje mi się, że w sumie sam to sprawdziłem, już telefon mam ponad miesiąc, że 2 do 3 dni jest w stanie wyciągnąć na jednym ładowaniu. Aczkolwiek musi powyłączać sobie te wszystkie czujniki AirView, AirGesture i tym podobne, czyli Bluetoothy, Wi-Fi, wszystko musi, GPS, wszystko musi być po prostu wyłączane w belce górnej, ewentualnie w tej tutaj. Czyli ja mam tak ustawione, o, nie mam tak, teraz o. W ten sposób jak jest teraz, plus jeszcze oszczędzanie energii, gdzie jest, tu jest oszczędzanie energii, bez włączonego trybu samolotowego, ale nie chcę go wyłączyć, bo może ktoś zaraz mi dzwonić i przeszkadzać. Tak więc w ten sposób oprócz tego trybu samolotowego mam zwykle cały czas ustawione. Gdy chcę skorzystać z nawigacji GPS, to przechodzę tutaj sobie i włączam. Gdy chcę skorzystać na przykład, nie wiem, z internetu, wchodzę tu w dane komórkowe i włączam. Jeżeli mam tak jak w chwili obecnej, to nic mi nie zużywa internetu, nic mi nie korzysta z GPS-a, z Wi-Fi, tak więc wtedy bateria jest najbardziej wydajna. Ta synchronizacja tutaj jest włączona, co prawda, ale działa synchronizacja tych różnych programów, poczty i tak dalej, tylko wtedy, gdy jest internet. A gdy są dane komórkowe wyłączone, czyli internet, z sieci komórkowej oraz Wi-Fi jest wyłączone, no to synchronizacja nie zadziała, bo nie ma w jaki sposób połączyć się z internetem. Ok, tak więc myślę, że na sam koniec mogę powiedzieć, że jesteśmy w stanie wyciągnąć 2 do 3 dni na tym telefonie, na tej baterii, która tutaj jest, może nawet i 4, jeżeli naprawdę mało rozmawiamy, mało SMS-ujemy i tak dalej, ale raczej bym skupiał się tutaj, że średnia zużycia baterii to tutaj jest maksymalnie 2 dni przy takim normalnym bardziej użytkowaniu. Aczkolwiek wielu z nas, znaczy wielu z nas, wielu z ludzi, którzy wykorzystują telefon ciągle podłączony do internetu, ciągle synchronizujący pocztę i tak dalej, i tak dalej. Jeden dzień, jedna doba to jest maks i na wieczór zazwyczaj podłączamy telefon do ładowania. Tak więc troszkę myślę, że bateria mogła być lepsza. Mam nadzieję, że w S5 bateria będzie troszeczkę bardziej pojemna. Może nawet sam Android 4.4 KitKat wprowadzi takie uefektywnienia czy optymalizację systemu, może jakieś dodatki oszczędzające, że rzeczywiście bateria ta tutaj będzie dłużej wytrzymywać. Wydaje mi się, że można byłoby tu wprowadzić jakieś usprawnienie jeszcze w tym trybie oszczędzania energii, który mamy tutaj, w którym moglibyśmy sobie na przykład sami wybrać, że zamiast tylko oszczędź procesora, chociaż to i tak jest bardzo dużo, bo już mamy jakąś opcję, na przykład taka bardziej rozbudowana opcja, gdzie wchodzimy sobie w tę oszczędź energię procesora i na przykład zaznaczamy, że pracuj tylko na jednym procesorze. Pracuj na jednym procesorze na przykład jeszcze dodatkowo ograniczonym. Po co to? Wtedy moglibyśmy kompletnie z własną świadomością wyłączyć najmocniejsze podzespoły, najszybsze rdzenie i tym podobne i w tym momencie sami byśmy mieli świadomość, że troszeczkę może nam system zacinać, ale telefon będzie działać, SMS będzie działać i na przykład bateria wtedy na przykład tydzień wytrzyma. Myślę, że skoro Samsung tak naprawdę innowacyjnie podchodzi do klienta, daje nam naprawdę dość sporo różnych czujników, jakichś dodatkowych optymalizacji systemu i tak dalej, i tak dalej. Fajnie, jakby Samsung wprowadził możliwość specjalnie, głównie dla zaawansowanych ludzi, <clears throat> nie tylko oszczędzania energii, ale jeszcze jakieś rozbudowane opcje, gdzie możemy na przykład tak uruchomić system, żeby korzystał jeszcze z czegoś mniej, czyli na przykład z jednego rdzenia na przykład 1 GHz, żeby tylko wykorzystywał, żeby jak najmniej ciepła wykorzystywał i tak samo z kartą graficzną, czyli żebyśmy mogli też coś zrobić z kartą graficzną, czyli ustawić sobie, że pracuj na minimalnych, albo średnich, albo wysokich parametrach, gdzie możemy jeszcze oszczędzić na energii elektrycznej naszego akumulatora. Myślę, że to tyle. Ja jak zawsze się bardzo rozgadam, ale lubię po prostu powiedzieć, co myślę i tyle. Dobra, jeżeli chodzi o baterię, moim zdaniem jest dobra, ale nie bardzo dobra. Mogłaby być wyższej pojemności, aczkolwiek ta, która jest i co zasługuje na pochwałę u Samsunga, Klapkę ściągamy, baterię wyciągamy. Zobaczcie. Wyłączam telefon. Wyłącz. Od razu Wam powiem, że to jest ogromna zaleta. Nie każdy może to dostrzegać, szukając idealnego telefonu, ale wybierając telefon, który ma zamkniętą obudowę i nie umożliwia nam dostania się do baterii, to jest troszeczkę słabe, szczególnie dla ludzi na przykład chodzących po górach, wypadających z domu na przykład na jakiś wypad dwu- czy dniowy. Wtedy musimy kombinować, skąd tu wziąć ładowarkę, ewentualnie zakupić jakiś battery pack, w którym będziemy podłączać się do telefonu. A tutaj wystarczy do tego telefonu dokupić sobie drugą taką samą baterię, wsadzić sobie do marynarki, cieniutka, malutka, zobaczcie, otwórzmy sobie obudowę. Bateria jest sobie tutaj. Baterię sobie możemy wymienić w ciągu chwileczki. O, już bateria jest wyciągnięta, spójrzcie. Ustawmy tylko jeszcze oczywiście ostrość. Tutaj, co my tu widzimy? O, jest na dole 2600 mAh. Kupujemy sobie drugą taką samą baterię. Mamy ją zawsze przy sobie, zobaczcie, jest cieniutka. W razie gdyby sytuacja była taka, jesteśmy na jakimś spotkaniu biznesowym, na jakimś wyjeździe, o, bateria nam się kończy, co teraz zrobimy? Wyciągamy sobie drugą baterię gdzieś tam, nie wiem, z kieszeni czy skądś. Wsadzamy sobie do telefonu, zamieniamy. Czyli takie rozwiązania kiedyś w Nokiach było bardzo często spotykane, przepraszam. Teraz w niektórych Lumiach, na przykład 820 też oczywiście można. Wkładamy sobie obudowę, włączamy telefon i gotowe. Już mamy baterię wymienioną, drugą sobie tamtą chowamy, ewentualnie wkładamy do ładowania w ładowarce dodatkowej. Są takie ładowarki Samsunga, które kupujemy, takie dodatkowe, takie białe opakowanie. Battery pack to się chyba nazywa. W środku baterię wsadzamy, podłączamy do ładowarki, a telefon używamy na drugiej baterii. Polecam to rozwiązanie szczególnie dla ludzi trochę mobilnych, tak bym powiedział, czyli nie siedzących cały czas w biurze czy w domu, gdzie mają stały dostęp do źródła energii.